Cześć wam, z tej strony QrChuck, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z tego, co tam macie, Hearthstone'a. I z racji, że umierają Grim Patrony, tak samo jak Hearthstone, o umarł, to zrobiłem sobie Rip Patron. To jest ten sam deck o Grim Patronach, tylko po prostu chciałem wam go pokazać jeszcze raz, chyba kilka dni przed nerfem Warsonga, który jak widzicie teraz jest taki, a będzie dodawał +1 ziomkom z szarżą do ataku. Będzie chujowy. Chyba że zrobią na totali jakąś działającą, ja nie widzę raczej tego, no ale nie będzie. No jeśli ktoś nie widział tego deku, to widzi go teraz. Możliwe, że coś tu pozmieniałem, jakieś głupoty porobiłem. Różnych rzeczy nie gram, jakieś inne gram, jak widzicie. To jest taki mój patron, no. Ale no już nie będzie działał, więc nieśmiesznie w ogóle. Tu pieniądze trzymam cały czas, żeby były, nie giną. No i jaka jest ta moja ranga, bo nawet nie wiem. Pokaż, a tu już tak mówię. Ue, ale jestem silny. 18 aż. Kurde, ludzie. Nie no, co ja, jest połowa miesiąca. Powinien być 15. Co ja robię ze swoim życiem? Czemu ja nie gram w rankedu w ogóle? Ja gram tylko jak nagrywam, w sumie jak są zadania, więc no, życie. A ostatnio miałem z karczemnej bójki zadanie, fajne nawet, tylko że musiałem karczemne bójki grać tylko. O, i w plikach gry, zaraz wam opowiem właśnie ciekawe rzeczy bardzo. W plikach gry jest jakieś coś, że niby będzie tryb kooperacji, że będziemy na przykład we dwóch ziomków napieprzać w coś, albo w czterech, znaczy dwóch na dwóch, czyli czterech to w sumie. No i gówniana łapa oczywiście. Jak nagrywałem wcześniej i mi się OBS wykrzaczył, to była zajebista łapa i w ogóle i się nie nagrało oczywiście, bo się wykrzaczył. Ale nieważne. No i fajny ten tryb kooperacji nawet może być, tak myślę. Fajnie by było, jakby na przykład następna przygoda była tak, że mamy tutaj jednego bohatera, to drugiego bohatera. No i na bossa nawalamy we dwóch. W przygodzie. Tak, nie wiem, czy się nie powtórzyłem, bo pomyślałem o ręce, jaką mam. A nie o tym, co mówię. Ale nieważne. No i w ogóle gównianie jest. Znaczy, no przydałby się, no to mamy, o. To się cieszę z tego. Deathbite by się przydał i jeszcze ten ziomek, co taniej robi karty. A co tu będzie? Shade. Fuck you, mate. To jest ten, taki druid, co mnie chce zabić bardzo. W sensie, że on se szarże robi, potem wszystko dopakowuje i jest niedobrze. Zarzucimy sobie tą brońkę. Mogę go rzucić, ale nie chcę. Nie chcę go rzucać, bo on mi by zginął od tego chyba. Nie, znaczy on nie wyjdzie tym, ale mógłby mi rzucić tą. A nie, on go bufuje teraz. No to spoko w sumie.
Aha, nie zaatakował nim. No to teraz możemy sobie taunta wystawić. Teraz mi ten taunt będzie nawet pasował. Dobra, pasuje mi to. No i mamy już trochę pseudo-kombo na ręce. No, tylko teraz trzeba to zrobić tańsze i będziemy w domu. Mamy wicherka jakiegoś tutaj. To mamy, to mamy. No przydałoby się jeszcze coś mieć na wicherki, jakąś broń na przykład. Znaczy w sensie do zbajta. No i nie wiem, czy następna karczemna bójka będzie właśnie w tym trybie kooperacyjnym, czy nie. Ale by to było bardzo ciekawe według mnie. No dobra, mamy drugiego wirka, ale nie mamy co wystawić. Łap. Ale on jeszcze nie żyje, więc możemy robić tak na przykład. Znaczy, no nie ma taunta, bo jest niewidzialny. No pierdol się, no. Czemu tak zrobiłeś? Nie, nie będziemy atakować, robimy tak. Nie, on się martwi teraz o swoje życie. No, wymieni się, no to wiadomo. Ale ten cwel już trzeba będzie go zabić za niedługo, bo jest za mocny.
Eluna prowadzi moje ręce.
O, i to też trzeba będzie zabić. I to już jest w ogóle bardzo niedobre. Ale on jeszcze nim nie atakuje. Ej, dajcie mi tego teraz. Takiego śmieszka. No to nie on. Wiem, co zrobimy, patrzcie. Teraz można to tak grać. I on go zabije. To jest taki, jak na przykład gracie magiem i macie ten ogień taki za 2, co zadaje 4. To niby jest losowy przeciwnik, ale jak zostawicie jednego, no to zabije jednego, nie? No i to tak właśnie można wykorzystywać. Fajnie. Myślę, że Grim Patrony sobie teraz zrobimy, albo... No dobra, możemy. Zrobimy tak. Zrobimy teraz tak. Zrobimy tak. Bo tam nie szkodzi nam, że nie mamy tej babki. Po prostu musimy sobie jakiś stół zrobić plus zabić tego ziomka, no to przy okazji wykorzystamy ten nasz potencjał, żeby stworzyć więcej patronów. No nie wiem, jak on sobie z tym będzie mógł radzić. Tutaj bym musiał rzucić, tu bym musiał rzucić coś, swipe'a. No nie wiem, czy da radę coś takiego zrobić. No ciężko jest druidowi, myślę, poczyścić to, chociaż jest naszą naturalną kontrą, z tego co wiem. Więc fajnie. Naprawdę super. No a w następnej turze możemy zrobić już to combo i zobaczyć, no w sumie nie da rady policzyć, ile to będzie, bo ja jestem zbyt głupi na takie rzeczy. Bo to też zależy, czy on coś wystawi. Tu będzie coś wyciszał chyba. Ma tego ziomka za 4. Nie, jest swipe, który mi skopiuje więcej ziomków.
No plus oni są zdrowsi. No jednego mi możesz zabić teraz, chyba że masz jeszcze coś. No może mieć wrafa i wtedy zabiję dwóch. Wtedy będę miał tylko dwóch, ale to już wtedy niedobrze. Chyba ma wrafa. Ma wrafa. To niedobrze. To bardzo niedobrze, bo mi zostanie tylko dwóch ziomasów. A nie, nie zaatakował mnie tu. Jeszcze co, zrobimy sobie takiego tricka, chociaż czekajcie. Trzech, czterech. No za mało, za mało, za mało, żeby tu cokolwiek robić jeszcze. Za mało, żeby cokolwiek zrobić z nim. No przydałby się, żeby coś on miał. Musimy teraz i tak się jeszcze wymienić, bo nie zmieszczą nam się ziomki. Zmieścimy jeszcze jednego potworka tutaj. Moglibyśmy dać ją. Nie, no dobra. Nie będziemy kombinować na razie. Zobaczymy, co nasz oponent teraz tutaj odwali. Będzie się healował. On wie, że umrze. To mnie cieszy. O! O! Zrobimy troszkę dziwnie. Może to być misplay. Okej, nie zaatakował jego. Ale nie będziemy używać tego drugiego, no bo byśmy nie mogli tego zrobić. O! Mogę skończyć turę. Czyli jeszcze. A co? Nie? Aha, to mi się coś wydawało. Dobra, no i tu robimy cięcie. Zaraz się widzimy ponownie w kolejnej rundzie. No i oczywiście znowu mój błąd typowy, bo chciałem się napić, ale zapomniałem o tym i zacząłem nagrywać znowu. No. To się napiję teraz, bo jestem chory i mi wolno. Tak. Bo jak mam depresję, to nie można mnie obrażać. Pozdro dla kumatych. O! Ja nawet wiem, kto to jest. To taki ja. Czyli nie będzie dobrze. No komu pierwszemu się uda, tak szczerze powiem. Fajny masz rewers, też mam taki. Zostawmy sobie ją. To jest spoko na start. Czy ją można wykorzystać bardziej w lejcie, kiedy właśnie rzucamy te wiry różne. No ale może być. Nie będę płakał. Wiecie, jak mam dużo stronników, dostawiamy ją i HP. Okej. Wystawimy partnerkę, bo mamy bitewny szał. Jeśli ona się zrani i my się zranimy, no to bitewny szał jest value. Dużo. Dużo value. Witałem się z nim? A nieważne. Nie zranimy się, bo to chyba kontrol jest, albo nie ma co zagrać, jak ja w poprzedniej grze. No okej, no mamy to, to fajnie. Zrobimy sobie tak, zrobimy sobie tak. Nic nie zrobimy więcej.
No, mam nadzieję, że on coś tu wystawi, żebym mógł zranić się i żeby ona była ranna też. No ale on nic nie wystawia. A, katar mi męczy. A co my to możemy zrobić teraz, chłopie? Zrobimy tak. I nie atakujemy bronią nadal. No on zbiera karty. 9 kart już ma. Gdyby wystawił na przykład tego ziomka, który dobiera karty, moglibyśmy go fajnie pomilować tym i wtedy by stracił karciochy. No ale niestety ma to. Ale niestety ma to. A to jest dla nas ała. Tururu. No i nic nie mogę zrobić. Kappa. Ta broń. Ten zbajcik mu to mocno naprawdę porobił gierę. W tym momencie przynajmniej. No mamy też pseudo-combo, to moje takie śmieszne, które nam pozwala stworzyć cały stół patronów. Dodatkowo zniszczyć jednego ze stronników przeciwnika. A, witam serdecznie pana patrona tak samo. Okej, no muszę zrobić to, co wam mówiłem. Chociaż. No nie, nie, nie. Zaraz, bo wiecie, co mam na myśli, tak? Chodzi mi o to, żeby zaatakować tutaj, wtedy patrony się skopiują, tylko że on urośnie. I nie ma na to za bardzo many. Mana, mana. Więc zrobimy, chociaż może jeszcze Sylwana. Nie, Sylwanki nie będziemy teraz rzucać. Tego też nie. Zrobimy w ten sposób. To jest ważne, żeby go zabić, tak mi się wydaje. Dobra. I rzucimy kolejną, żeby po prostu ona się wymieniła z tą bronią. No, mam nadzieję, że nie rzuci teraz Grim Patronów, bo trochę by nas to zabolało. Z tego względu, że ma właśnie tego weapona. A co ty rzucasz? Booma chyba za siódemkę rzucisz, nie? A ty cholera. No to Sylwankę myślę. Okej, mamy też Deathbite'a, czyli bardzo fajnie. Na następną turę by się przydało go zużyć. Fuck, mate. Zrobimy w ten sposób. W ten sposób. Spoko. Dobierzemy karty. Niedobrze. Okej, zajebiście. Tak zrobimy.
Gotowe.
Tak zrobimy i w następnej turze będziemy mogli już pokombinować nad tym kombem bardziej. Kombinować nad kombem, tak. Mam nadzieję, że Thaurisana dobierzemy, bo tego Thaurisana by się przydało dobrać. No i jesteśmy na bardzo low HP. Nie wiem, czy nas nie zabijasz, przyjacielu, prawda? Bo ty możesz... Nie, nie możesz Gromasza jeszcze wystawić.
Oj. <laughs> Że tak bym powiedział, oj. Oj, oj, oj. Dobra. Musimy to wykorzystać teraz. Dodatkowo, że nam się skopiują. Będzie bardzo fajnie z tego powodu. Tylko że tutaj mamy taką bestyję, która no niestety nam się bardzo, bardzo urośnie. Ale możemy ją zabić niby też patronem. I nie możemy zabić tym patronem, ponieważ ten patron zginął od bomby. Jeśli tego nie widzicie. No ja myślę, co by to zrobić. Aha. Ten atakował już po prostu. No nic, muszę zabić tak. No i tego też muszę zabić tak. Mogłem tym, jestem głupi. Jestem downem. Jestem gównem. Jestem gównem. A! Dobra, Commanding Shout mogę jeszcze rzucić. No i bitewny szał tutaj jest wow wow. Tyle, że on może, no, zaatakuje w to i wymienia mi wszystko. Dupa. Naprawdę błąd z tym, że... Znaczy, no i tak bym mógł to wymienić, no ale... No ale niedobrze. No dobra, no tu akurat to nie miało znaczenia za bardzo. Przynajmniej mamy HP. At least... Możemy dobrać gnomką, no nie mamy już niestety... Okej, mamy fajny teraz dobór. 7, 9, dobra. Zrobimy w ten sposób. Musimy trochę tu dobrać właśnie. Zrobimy tak. I tak. Za 0 raczej nic nie dobiorę takiego. Tak. Okej, to mi się podoba. Ja mamy kart 3, 4, 5, 6, 7, 8. No, nas może troszkę przemilować teraz. Co tu wylazło takie wielkie? Ragnaros. Okej. No to myślę, że Sylwana w tym momencie. Ups. Trochę boli. Tak, Sylwana. To. To. I tak. No musimy wystawić się sporo. No i liczyć na to, że Gromasz nam troszkę pomoże w następnej turze. W zabiciu przeciwnika. No nie zawsze musimy wykorzystać combo z Grim Patronami, żeby dobić przeciwnika. Ja właśnie gram tak samo Gromasza, którego niektórzy nie grają. Nie, nie wiem czemu. Mimo że to jest, no powiedzmy 10 w porywach do 12 nawet obrażeń, jeśli ma się te dodatkowe rzeczy. Wiecie, o czym mówię. A gdybyśmy dobrali też szarżę, to moglibyśmy fajnie... O, szkoda. No ale, o, szarża, no to pomyślmy. Możemy to zabić normalnie, możemy się pobawić. Nie, dobra. Mój standardowy, ulubiony rozpierduch. Jeszcze zrobimy sobie tak, bo czemu nie?
Nie przeżyje.
Poddał się.
Grim Patrony, no jak widzicie, dlatego właśnie są zbanowane te stwory, żeby ginęły, bo są za mocne i się wszyscy boją ich. I co ja tu mam? Super, dostałem zadania. A teraz właśnie pójdę... O, 17 ranga. Dobra, no to idę zrobić zadania, idę sobie wbić 15 rangę, żeby mieć ten śmieszny skrzynek. Renderuję wam film i do usłyszonka w poniedziałek, mam nadzieję. Wrzucimy wam terrarię, którą będziemy nagrywać tutaj za jakieś kilka godzin, kiedy ja to właśnie teraz nagrywam. I to będzie coś innego, coś czego nie było chyba. No i coś w miarę fajnego, tak myślę, mam nadzieję, że mi się spodoba. No i że wypali w sumie, bo mogę sobie teraz mówić. No, to nic, łapka w górę, komentarzyk i papa. I suba też daj.